Hej, witajcie. Pogadajmy trochę o byciu kreatywnym w tym, w tych dziwnych czasach. Dlaczego w ogóle jak gdyby o tym chciałem pogadać? To wszystko jak gdyby im dłużej siedzimy w zamknięciu, im dłużej jesteśmy w tych samych czterech ścianach, im dłużej jak gdyby są te ograniczenia, tym bardziej um, mam wrażenie, że przynajmniej w moim wypadku, że moje, mój, mój umysł, moje myślenie jest ograniczane. No bo wiadomo, że do rozwoju potrzebne są bodźce zewnętrzne, potrzebne są nowe rzeczy, podróże chociażby, zobaczenie czegoś nowego, wyzwanie jakieś, coś, co, czego jeszcze nigdy nie robiliśmy. Najróżniejsze możliwości, które są przed nami na wyciągnięcie ręki, kiedy świat nie ogranicza się do, do bardzo małych przestrzeni, w których zostajemy i z których tak naprawdę mało się poruszamy. I e, ja mam takie wrażenie, że to się dzieje chyba coraz bardziej u mnie, że o ile to, co sobie jakoś tam przemyślę i zaplanuję, to idzie, natomiast takie rzeczy, które wymagają bycia takim bardziej um, nie tyle spontanicznym, ale um, nie znajduję w sobie tyle um, pomysłów jak kiedyś. I mam wrażenie, że głównym powodem jest właśnie to, że, że ta cała przestrzeń się ograniczyła, że konsumpcja pewnych wiadomości, pewnych materiałów idzie tylko w jeden określony sposób i po prostu wyrasta taka ogromna rutyna. Ona jest oczywiście bezpieczna, bo tą rutynę budujemy sobie wszyscy po to, żeby ochronić się przed wirusem w jakiś tam sposób, żeby, żeby dotrwać do tego momentu, w którym będzie lepiej. Um, ale jednak ta rutyna usypia. Ona lenistwo daje, ona powoduje, że tyjemy, ona powoduje, że, że odsłaniamy gardę, że stajemy się przewidywalni, że powtarzamy wszystko, prawda? I ona zabija w nas to, czym byliśmy tak naprawdę. I są różne sposoby na to, żeby przed tym uciekać. Natomiast znowu kręcąc się dookoła tego tematu, w tym momencie bardzo ciężko jest uciec. I to wszystko gdzieś się tam siedzi i, i, i coś próbuje ze sobą zrobić. No i ja tak sobie myślę, że mm, mam właśnie takie te, te kryzysy, te takie mm, trudności, które się pojawiają z tym, żeby znaleźć motywację, żeby, żeby nagrać materiały takie jak ten. To one są właśnie wynikiem tego, że, że, że rok temu no zupełnie inaczej jeszcze byłem i jeszcze inaczej wchodziłem w ten cały okres czasu. I tak patrząc z perspektywy czasu, bo, no bo mogę zacząć w pewien sposób liczyć, że to się wszystko zacznie prostować, no bo jednak są ludzie, którzy już mają szczepionki, nawet w, w moim otoczeniu. Um, no i gdzieś ta nadzieja jest, że w którymś momencie i, Ja dostąpię zaszczytu e, zaszczepienia się i, i wtedy być może troszkę się to wszystko zacznie zmieniać, prawda? E, ale póki co jest właśnie taka sytuacja, że a, nie da się chyba realizować siebie w takim stopniu, w jakim to a, wcześniej było. I, i zastanawiam się, jak, jak to będzie wyglądało, albo, albo w jaki sposób się sprowokować w tej, w tej całej sytuacji, w ramach tego obszaru, w którym można się poruszać, żeby jednak zawalczyć trochę z tą rutyną, żeby trochę to e, no inaczej wyglądało. I przyznam szczerze, że na razie brak pomysłów jakichś lepszych, bo wszystkie te, które do tej pory rzeczy myślałem, to one gdzieś tak no nie do końca się sprawdziły, więc wszystko wskazuje na to, że chyba przynajmniej to, co tutaj robię przed tą kamerą, będzie chyba zmierzało bardziej w takie określone ramy, czyli ta kariera jednak, to bieganie i może wróci trochę też ten czterdziestolatek, który tak z początkiem roku trochę wszedł mi do głowy, a teraz po prostu usnął i, i pojawia się tylko co trochę jak mój rocznik, który mam znajomych, ma urodziny i przypominajka przychodzi. Um, no zobaczymy, no tak po prostu w tym momencie jest i myślę, że jest to mega ciekawy eksperyment i z perspektywy czasu, jak już gdzieś dobrniemy do, do tego albo innego końca, to, no to będzie ciekawie zrobić sobie takie podsumowanie i rozliczyć się z tym arcyciekawym czasem. Tyle ode mnie. Ten tydzień przesunięty, bo były święta, całkowicie odpuściłem jakiekolwiek próby nagrywania w tym czasie, więc traktuję to jako materiał poniedziałkowy, a kariera wróci za moment w przyszłym tygodniu. Tyle ode mnie na ten tydzień. Eee, trzymajcie się. Hejka.